Dzisiaj już jest 29 października. Lekka mgła, dużo ciszy, spokój. Jest taki prawdziwek. Zielony, ale solidna noga. O, taki oto okaz pierwszy. Tuż obok tego dużego jest i mały, świeży borowik. Proszę zobaczyć, jaki ładny. Także noce są jeszcze w miarę ciepłe, jak na tą porę. I jest grzybek taki. To nie grzyb, ale potężna kość. Nie wiem, czy to może być od krowy, może od konia jakiegoś. Bardzo gruba. Bardzo ładny, duży podgrzyb. Dorodny. Piękny. Drodzy widzowie, musiałem zmienić miejscówkę, bo tam nie było grzybów i jestem przy tym wielkim dębie, co kiedyś nagrywałem. I po prostu jestem w szoku, bo tu nie ma ludzi. Jest 9 rano i tu nie ma żadnych samochodów. Czyli albo nie ma grzybów, albo ludzie sprzątają cmentarze. Też tak może być. Tu jest taka droga, a na drodze rośnie grzybek. Zaraz zobaczymy, w jakim on jest stanie. Tu widzę, że go trochę jakiś robak zaczął jeść. Może ten robak jest w środku. Ale nie, ładny. Biały pod spodem. No jeszcze się takie trafiają, ale bardzo rzadko. Przy takiej rzeczce rośnie borowik. Tylko że już ma kilka dni. Zielony oczywiście. Czuję gdzieś wilgoć jeszcze. I tak sobie tutaj rósł. Na brzegu strumyka. Dosłownie w linii prostej tam jest samochód mój i jakieś 100 metrów jest taki bardzo ładny borowik na liściach. Też oczywiście stary, ale bardzo ładna czapka w kolorach liści bukowych, dębowych. Mocno się trzymał, czyli zdrowy.
Wiaterek się zerwał. Ale to jest tak ciepły wiaterek, jak na 29 października. Naprawdę, ja jestem w szoku, jak jest ciepło. A tu jest właśnie ten strumyczek, co wcześniej znalazłem grzyba. Nad nim. No i oprócz borowika przy samochodzie, to jest jeszcze bliżej niego takie oto mrowisko. No jest konkretne. Widać, że już jest mało mrówek na wierzchu. Pochowały się na zimę. Jeszcze tam jakieś są na wierzchu. Działają coś, ostatnie przygotowania, zapasy na zimę. Bardzo ładne. Oby go nikt nie zniszczył, bo tu jest właśnie taki parking mały. No ale wątpię, żeby komuś się chciało bawić w takie zniszczenia. I jeszcze jest tutaj taki jeden piękny borowiczek. Też przy samej drodze leśnej. Proszę bardzo. Jaki ładny. W trawie, lekko na mchu, przy liściach. Taki rośnie borowiczek. Piękny. Ale jakiego ma ślimaka wielkiego. Ślimaka ściągamy. Miejsce kupujemy. Proszę zobaczyć, jakie się jeszcze trafiają. Koniec października. Takie grzyby. Troszkę dalej rośnie taki kozak. Też go wezmę. Jest ładny. Ładny ma kolor. W sumie taki jak te liście, takie jasne. I jak widać, młode borowiki też się jeszcze trafiają. Proszę zobaczyć. No młody, młody, ale zielony. Czyli miał po prostu za mało wody podczas przyrostu. I jeszcze mamy takiego jednego borowiczka na mchu.
Bardzo ładna głowa. Oczywiście zabieramy, przyklepujemy. No, drodzy widzowie, po takiego grzyba to warto było jeszcze wyjść po południu, po obiedzie do lasu, bo po prostu tego zobaczyłem z jakichś 15 metrów. Proszę zobaczyć. Co za piękny grzyb. Zielony pod spodem, ale zdrowiutki. Przepiękny. Twarda głowa. Ekspozycja. Niby koniec sezonu, ale jeszcze się trafiają perełki. No tego to się nie spodziewałem. Proszę zobaczyć. Duża czapka. Ciemna. Dobra. Pokręcę się tu jeszcze, bo tu po prostu widzę, że coś się może dziać. Mam jeszcze jednego borowika. Też jest stary. W promieniach słońca. Ładnie mu się odbija czapka. O, może tak go pokażę. Zielony od spodu, wiadomo, już ma około tygodnia, może trochę więcej. Ale będzie na suszenie, jeśli będzie zdrowy. No ale drodzy widzowie, w tym momencie grzybek jest przepiękny. Promienie słońca pięknie się odbijają od jego czapki. Proszę zobaczyć. Ależ piękne ujęcie. Niesamowity grzybek. Jeszcze ma ziemię na wierzchu główki, czarna głowa, ale twardy. Oj, dawno takiego grzyba twardego nie znalazłem. Gdyby on urósł duży, to on byłby taki jak tamten wielki przy drodze. Piękny. No, trafiłem w super miejsce. Trzy piękne grzyby. Oj, tu jest właśnie ten trzeci. Proszę zobaczyć. Nie, no ten jest cudowny. Z białą obwódką wokół kapelusza. To będzie jakiś dębowy. Nie wiem, tak mi się wydaje, bo takie czarne głowy. Ma już kilka dni, jest zielony od spodu, no ale czapkę ma przepiękną. Twardy korzeń. Będzie zdrowy. Tak, tak, to jest ewidentnie rodzina dębowa. Borowików dębowych. Wszędzie liście dębu, wokół dęby i takie grzybki właśnie rosną tutaj. Ciemne głowy i twarde korzenie.
No i mamy jeszcze jednego. Też niedaleko tamtej rodzinki. Też widać, że miał białą obwódkę, tylko że ten już jest naprawdę. On ma kilka dni, a i tak się dobrze trzyma. O. Jest. Długa noga, wielka czapka. Specyficzny kolor. Bardzo ładny. No ewidentnie nikt tutaj nie chodził od dłuższego czasu, bo takie okazy pod koniec października, no to po prostu dawno, dawno takich rzeczy nie widziałem. Piękne grzyby. To są dwa? Dwa, tak. Dwa grzyby zrośnięte. Wyrywamy. Jeszcze drugi. O, takie. Tu się trochę korzeń ułamał. To go zasypiemy. Tu je rozdzielimy. O. Jest taki jeden. I drugi taki sam grzyb. Znów zauważyłem grzyba. Też na oko jest stary, ale tak jak już mówiłem, jeśli będzie zdrowy, a będzie, raczej będzie, to go biorę na suszenie. O. Jeszcze jest taki okaz. Już sprawdzamy jego stan. No ale wydaje się solidny. Ponad tydzień czasu tu stoi. Myślę, że około 8 dni może mieć. Ale jak najbardziej go biorę. Piękne, duże jodły. A pomiędzy nimi widzę grzyba. Już idziemy do grzyba, który rośnie tutaj. Biała obwódka wokół czapki. Twardy, zdrowy, lekko zielony, czyli może mieć jakieś 2, no może 3 dni. Także to jest dobra wróżba. O, tu jaki fajnie zrośnięty. Tylko trzeba to oddzielić. Proszę zobaczyć. Jest dziurka.
Ładnie, fajnie zrośnięty. Możemy go przy słońcu pokazać. A słońce jest już daleko. Ładniutki. Na dzień 29 października mogę stwierdzić, że grzyby jeszcze są, choć 3/4 to jest zielonych, także w sumie dla mnie to jest też ok, bo mogę sobie je ususzyć. Zdarzają się też białe. W sumie to o dziwo, bo już jest dość późno. No ale jeszcze coś się... O, tu jaka kania rośnie. Tutaj taka duża kania. Proszę zobaczyć. Z ziemią na górze. Mocno się przebiła. Kania, kania, a tutaj, proszę Państwa, na zakończenie chyba jeszcze jeden borowik. Też duży. O, proszę zobaczyć. Już się za niego biorę. Trochę go odgarnę. Taki jest spory. Oj, korzeń też twardy, niespróchniały. Bardzo duży. On by jeszcze mógł urosnąć. Z tego co widzę, ma naprawdę solidny korzeń i grubą czapę. No i taki grzybeczek. Najprawdopodobniej ostatni przy zachodzie słońca. Do następnego. Na razie.